Czy wiesz, że poziom koncentracji przeciętnego człowieka w ostatnich latach zmniejszył się aż o 70%? Tak przynajmniej dowodzi seria badań przeprowadzona na Uniwersytecie Kalifornijskim. Pierwsze takie badanie, przeprowadzone 20 lat temu w 2004 roku, wykazało, że badani potrafią skoncentrować się na zadaniu średnio przez 2,5 minuty, zanim ulegną rozproszeniu. Najnowsze z tych badań z zeszłego roku wykazało zaś, że średni czas uwagi przeciętnego człowieka to obecnie tylko 47 sekund, a więc jest krótszy o prawie te 70%. Oczywiście to tylko badanie, które ma swoje ograniczenia, ale czy też nie czujesz, że o skoncentrowanie się w dzisiejszych czasach jest po prostu coraz trudniej? Porządne skupienie się staje się trudno osiągalnym towarem deficytowym. Pewnie masz kilka pomysłów, dlaczego tak się dzieje, social media, smartfony i tak dalej. Ale myślę, że mogę Cię zaskoczyć, dlaczego tak w rzeczywistości prawie wszyscy chorujemy na poważne deficyty uwagi. Po pierwsze, gorszy niż smartfony i media społecznościowe. Wiesz, co najbardziej upośledza nasze zdolności poznawcze, w tym właśnie koncentrację? Odpowiedź może Cię trochę rozczarować swoją oczywistością, ale bardzo proszę, nie bagatelizuj tej informacji. Bo cichym zabójcą naszych zdolności umysłowych jest stres, a przede wszystkim ten przewlekły. W czasie przeżywania stresu nasza oś przysadka podwzgórze nadnercza wydziela kortyzol, zwany też hormonem stresu. Zwiększenie jego poziomu w organizmie aktywizuje nasz układ nerwowy, pobudza go do walki lub ucieczki. Kiedy jednak wysoki poziom kortyzolu utrzymuje się długo, to chociażby w mózgu uszkadza receptory glutaminianowe w hipokampie i zmniejsza gęstość synaps w korze przedczołowej, trwale zmniejszając Twoje możliwości do dłuższego skupiania się. Ale przecież ludzie zawsze się stresowali, a do tego kiedyś to były prawdziwe powody: głód, zarazy albo inne wojny. A jednak najnowsze badania dostarczają przekonujących argumentów, że być może nigdy przeciętny człowiek nie był tak zestresowany jak obecnie. Żyjemy w ogromnym pośpiechu, ciągłej rywalizacji, porównywaniu się, wiecznie nastawieni na wynik, niepewni jutra, pomimo pompowanych w nas nieustannie ambicji i pragnień. Specyficznym, choć bardzo szkodliwym dla mózgu rodzajem stresu jest też chaos informacyjny panujący w dzisiejszych mediach i mnóstwo negatywnych emocji, które tam dominują. Swoją drogą mam nadzieję, że w tym przepełnionym negatywną treścią świecie mój film wnosi coś wartościowego. Jeżeli też tak uważasz, jeżeli czujesz, że dowiadujesz się z niego czegoś ciekawego, cennego, to bardzo proszę zostaw subskrypcję, zostaw jakiegoś kciuka w górę. Też masz wpływ na to, co algorytm będzie polecał, czy tego typu treści, czy niestety te Typowo negatywne. Wracając, pewnie więc dobrze zakładasz, że na przykład media społecznościowe i ciągłe przyklejenie do smartfona nie służy naszym zasobom uwagi. Jednak dopiero kwestia dominującego w nich kontentu, który nieustannie karmi cię strachem, gniewem, zazdrością, pożądaniem, jest dla twojego mózgu szczególnie wykańczająca. Czy to duży stres dla człowieka przeczytać o jakimś morderstwie, kataklizmie, oszustwie kolejnych polityków albo nawet wojnie rysującej się na horyzoncie w jakimś odległym, mam nadzieję, kraju? Pojedynczo nie taki duży. Ale jeśli dostajesz taką dawkę stresu co 15 minut, to znaczy, że żyjesz nim nieustannie, od zmierzchu do świtu, od wstania z łóżka aż po zaśnięcie. I już nawet nie zwracasz na niego uwagi, ale wcale nie dlatego, że się na niego uodparniasz, co pokazują chociażby kurczące się zasoby twojej uwagi, ale dlatego, że zamieniasz się, tak jak my wszyscy, w przysłowiową, gotującą się żabę. Swoją drogą, ponieważ nie da się chyba tak zupełnie odciąć od negatywnych informacji, od negatywnych emocji, to najlepszym sposobem na stres w dzisiejszych czasach jest zadbać o swoje zasoby psychiczne. Wielu ludziom w nabraniu sił psychicznych pomaga chociażby psychoterapia. Jeżeli jest to coś, czego może chcesz spróbować, to pozwól, że wspomnę Ci o partnerze dzisiejszego materiału i całego mojego kanału, czyli Pleso, nowoczesnej platformie oferującej psychoterapię online, która nie jest jednak po prostu kolejną stroną typu baza terapeutów. Pleso wyróżnia specjalny algorytm, który pomaga dobrać najlepszy nurt terapeutyczny i terapeutę do Twoich potrzeb na bazie Twoich odpowiedzi w ramach krótkiego testu. Wiem, że nurtów psychoterapeutycznych jest naprawdę dużo i dość łatwo jest się w tym pogubić. Często zresztą dostaję różne zapytania, maile, też komentarze z pytaniami, nie wiem, jaki nurt na przykład polecam. Uważam, że Pleso w bardzo nowoczesny sposób rozwiązuje ten problem, pomagając właśnie w optymalnym wyborze. Działa to tak, że strona Pleso zaprosi Cię do wypełnienia krótkiego testu na temat Twoich problemów, także Twoich oczekiwań, którego wyniki zadecydują o tym, jacy psychoterapeuci zostaną Ci zaproponowani. A już spośród tych kilku osób możesz wtedy wybrać tę, która odpowiada Ci najbardziej. Współpracuję z nimi już bardzo długo, ponad 1,5 roku, dobrze poznałem ich zespół, więc mogę z czystym sercem naprawdę polecać ich ofertę. Na kod absurdalny masz też 40% zniżki na pierwszą sesję takiej psychoterapii online. Link do ich platformy, do ich oferty znajdziesz w opisie tego materiału. A będzie tam też link do nowego kanału, który tworzę razem z Pleso, gdzie publikujemy rozmowy na takie psychoterapeutyczne tematy, właśnie dłuższy format. Rozmawiam tam z osobami, które dzielą się swoimi osobistymi doświadczeniami, zmaganiami, również z ekspertami, doświadczonymi psychoterapeutami. Myślę, że bardzo fajne uzupełnienie tego, co jest tutaj na kanale. Ostatnio na przykład bardzo ciekawa rozmowa na temat anoreksji z osobą, która opowiada, jak wpadła w te problemy, jak udało jej się w miarę z tego wyjść. Mocno polecam, link też w opisie tego materiału. A wracając do głównego tematu, wiesz, co jeszcze jest najgorsze w tym całym stresie? Otóż dzisiaj nasze umysły nie tylko mają rosnący problem z koncentracją, bo otrzymują coraz większe dawki stresu, Ale też nasze mózgi na ten stres są coraz mniej odporne. I to przez kolejne również wpływające na koncentrację czynniki, takie jak, po drugie, zanieczyszczenia układu nerwowego. Czy wiesz, dlaczego spacer na świeżym powietrzu, tak zwane popularnie przewietrzenie głowy, pomaga generalnie w myśleniu, pomaga też porządnie się skupić? Po pierwsze, co podpowiada sam zdrowy rozsądek, pozytywnie na funkcjonowanie mózgu wpływa już samo zwiększenie przepływu krwi związane z ruchem i dotlenienie w ten sposób komórek nerwowych. Spacer na świeżym powietrzu ma też jednak po około 20 minutach zwiększać aktywność neuronów w korze przedczołowej, która jest odpowiedzialna za regulację emocji i kontrolę uwagi właśnie. W dużym uproszczeniu pomagają w uporządkowaniu i wzmocnieniu obszarów istoty szarej odpowiedzialnych m.in. za pamięć i koncentrację. Ale w starej, zdroworozsądkowej idei spaceru na świeżym powietrzu kluczowy jest jednak przymiotnik świeżym. Bo niestety, jak pokazują chociażby niepokojące badania z początku tego roku, zwiększona ekspozycja chociażby na pyły zawieszone PM10 i w szczególności PM2,5, a więc powszechne elementy smogu, ma bardzo negatywny wpływ na mózg. Podczas pojedynczej ekspozycji Twojego organizmu na pyły zawieszone po prostu dużo gorzej dotleniasz swój układ nerwowy. Wnioski z badań pokazują też jednak, że ponieważ drobne cząsteczki pyłów zawieszonych mogą przenikać do mózgu przez barierę krew-mózg i odkładać się w Twoim układzie nerwowym, to prowadzą też do uszkodzeń neuronów i przewlekłych stanów zapalnych w tkance neuronalnej. I teraz z jednej strony jakość powietrza, jak pokazują statystyki, ma się też w naszym kraju z roku na rok polepszać. Ale prawda jest taka, że nadal w wielu obszarach naszego kraju ich dopuszczalne, powiedzmy, że bezpieczne dla zdrowia stężenia w powietrzu, którym oddychamy, są przekroczone przez kilkadziesiąt dni w roku. Ciężko się więc dziwić, że środowisko, w jakim funkcjonujemy od lat, delikatnie mówiąc, nie sprzyja zdrowemu, skoncentrowanemu funkcjonowaniu naszych umysłów. Ale warto też sobie uświadomić, że tego typu zanieczyszczenia środowiskowe nie tylko, jak wykazałem, bezpośrednio obniżają Twoje zdolności do utrzymywania uwagi, nie tylko pozbawiają Cię szansy na zdrowy, odświeżający umysł spacer, ale też upośledzają zdolności Twojego układu nerwowego do radzenia sobie ze stresem, który, jak wykazałem w poprzednim rozdziale, sam z siebie jest dla uwagi zabójczy. Przeciwko naszej zdrowej uwadze i koncentracji jest więc cała nawarstwiająca się spirala problemów. Na część, jak smog, mamy niestety niewielki indywidualny wpływ, ale innych dostarczamy sobie sami. Po trzecie, rozpraszające paliwo.
Kojarzysz pewnie, chociażby z reklam, hasło „głodny nie jesteś sobą”. Bo z pustym brzuchem generalnie ciężko się myśli i trochę jak chociażby w powieściach Dostojewskiego, ciężko się skupić na wzniosłej pracy intelektualnej, kiedy burczy w tym brzuchu. Nasz mózg to przecież silnik, dla którego jedzenie jest istotnym, niezbędnym paliwem. Ale w neuropsychologii, trochę jak w mechanice, szalenie istotna jest też jakość paliwa, które dostarczamy. Jedna pewnie dość logiczna kwestia to po prostu zdrowa, zbilansowana dieta bez mnóstwa szkodliwych składników, o których wpływie chociażby na mózg ciągle dowiadujemy się nowych, niepokojących faktów. Pewne produkty spożywcze mają jednak bezpośredni wpływ na nasze zasoby uwagi. Zgadniesz, które jej nie służą? Po pierwsze są to cukry proste, a więc na przykład słodycze czy słodkie napoje, które powodują nagłe skoki glukozy, wprost powodując osłabienie koncentracji. Choć częsty problematyczny paradoks polega na tym, że często kiedy potrzebujemy się skupić, popracować intelektualnie, możemy mieć szczególną ochotę na coś słodkiego. To jednak efekt złych przyzwyczajeń żywieniowych i informacja od naszego mózgu, że paliwa jest rzeczywiście mało. Najlepiej jednak uzupełnić je wtedy produktami o niskim indeksie glikemicznym, np. owocami z dużą zawartością błonnika. Jak pewnie też wiesz, słodycze to bardzo uzależniający typ jedzenia i często wywołują efekt zwiększonego łaknienia, kiedy już ich spróbujemy. Podobnie działają też oczywiście bardzo słone, wysoko przetworzone produkty, takie jak chociażby chipsy. I one również, chociażby przez bardzo dużą zawartość soli, są szczególnie niekorzystne dla Twoich zasobów uwagi. Po pierwsze, kiedy spożywasz coś słonego, twoja przysadka mózgowa dość automatycznie zaczyna wydzielać wazopresynę, która służy regulacji ciśnienia tętniczego i gospodarki wodnej twojego organizmu. Jej nagła, wysoka produkcja w mózgu prowadzi niestety do jego niedokrwienia i odwodnienia, co, jak wykazały chociażby badania neuroobrazujące, przypomina sytuację w mózgu osób chorujących na Alzheimera. To, co spożywasz, szczególnie regularnie, na co dzień, ma więc ogromny wpływ na Twoje zasoby koncentracji i uwagi. Produkt najbardziej dla niej szkodliwy jest też być może najbardziej oczywisty, a jednak tak wielu ludzi sięga po niego nawet kilka razy w tygodniu. Po czwarte, skacowana koncentracja. Na pewno zdajesz sobie sprawę, że wpływ alkoholu na układ nerwowy jest, delikatnie mówiąc, niekorzystny. Popularne powiedzonka głoszą, że alkohol dosłownie zabija szare komórki. I najgorsze jest chyba to, że te powiedzonka wcale nie są przesadzone. Chyba każdy też wie, że zaraz po spożywaniu alkoholu Myśli się co najmniej średnio, a skupienie jest co najwyżej pozorne i raczej mylone z otępieniem. Niestety nadal za mało mówi się o tym, jak długo wpływ spożytego alkoholu, nawet w pojedynczej sytuacji, utrzymuje się w układzie nerwowym, wpływając też dramatycznie na zasoby poznawcze, takie jak uwaga i koncentracja. Alkohol pośród wielu swoich efektów ma na przykład długotrwały wpływ na ważny neuroprzekaźnik w Twoim mózgu, jakim jest GABA. Tenże kwas gamma-aminomasłowy, mający hamujące i uspokajające działanie, jest też istotnym elementem procesów poznawczych polegających na koncentrowaniu się. Co ciekawe, nawet nieduża dawka alkoholu, takie dwa drinki, wpływa rozregulowująco na wydzielanie się GABY w Twoim ośrodkowym układzie nerwowym aż na 14 dni. Nawet więc ktoś, kto sięga po drinka tylko, jak to się mówi, bardzo okazjonalnie, bo raz w tygodniu, tak naprawdę nigdy nie daje sobie czasu na pełną regenerację swojego układu nerwowego i powrót do optymalnego działania. Co gorsza, po wielu takich tygodniach, miesiącach, a nawet latach, pełna regeneracja staje się właściwie niemożliwa. Zmiany wywołane spożywaniem alkoholu chociażby w hipokampie czy korze przedczołowej, które znacząco upośledzają chociażby zdolność do skupiania się, pozostają z człowiekiem praktycznie do końca życia. Stres, zanieczyszczenia, dieta, alkohol, jak pesymistycznie by to nie brzmiało, to ciężko ich tak zupełnie unikać w dzisiejszych czasach. Ale może jest chociaż coś, co możemy dla siebie, dla swojego mózgu zrobić, żeby choć trochę polepszyć działanie naszej uwagi. Paradoksalnie najlepsze lekarstwo mamy praktycznie wszyscy i to pod ręką. Bo prawie nic nie działa tak kojąco i odbudowująco na nasz mózg jak dobry, jakościowy sen. Ale i z nim jest niestety coraz gorzej w naszych czasach i tutaj muszę wrócić do smartfonów. Po piąte, bezsenność w ekranie. Kojarzysz taką poradę, żeby unikać smartfona i generalnie wszelkich wyświetlaczy tak minimum przez godzinę przed położeniem się spać? Jak się okazuje, to naprawdę ważna zasada, która i tak jest absolutnym minimum, jeżeli chcesz w rzeczywistości zadbać o swój sen, swój mózg i swoje zasoby uwagi. Faktem jest, że smartfony i to, co wyświetlają, prowadzą do naszego przebodźcowania. Faktem jest również, że utrzymują nas w ciągłym, niezdrowym, emocjonalnym pobudzeniu i stresie. Odzwyczajają nas też od dłuższego skupiania się, oferując coraz szybszy, faszerujący nas tanią dopaminą content. Robią jednak coś jeszcze, co naprawdę może konkurować z powyższymi faktami na szkodliwość. Otóż ich wyświetlacze emitują sporo tak zwanego światła niebieskiego, które znacząco obniża jakość i zdolności regeneracyjne naszego snu.
Niebieskie światło to wysokoenergetyczny rodzaj światła, który co prawda emituje słońce, ale też energooszczędne oświetlenie oraz w szczególności urządzenia cyfrowe i wyświetlacze, czyli smartfony, monitory LCD, tablety, laptopy i komputery. Światło to rozregulowuje fazy naszego snu, a także zaburza procesy metaboliczne w naszym układzie nerwowym, które to są podstawą regeneracyjnych właściwości snu dla naszego mózgu. Jak pokazują badania, nasza ekspozycja na to światło z każdym rokiem tylko rośnie. Coraz więcej czasu spędzamy przed wszelkiego rodzaju wyświetlaczami. Szacuje się, że przeciętny dorosły człowiek w krajach rozwiniętych przyjmuje codziennie dawkę tego światła przekraczającą bezpieczne normy aż o 500%. I niestety mitem jest, że nowocześniejsze wyświetlacze emitują go coraz mniej. Póki co każda kolejna generacja coraz piękniejszych wyświetlaczy, chociażby smartfonów, emituje go coraz więcej. Chcesz choć trochę lepiej się koncentrować? Nie tylko więc nie baw się swoim smartfonem w łóżku, ale na poważnie pomyśl o ograniczeniu gapienia się w przeróżne wyświetlacze przez cały swój dzień. Uwaga staje się w naszych czasach zasobem absolutnie bezcennym, o który, między innymi z wymienionych przeze mnie dzisiaj powodów, będzie coraz trudniej. Jeżeli jeszcze jacyś inni zabójcy uwagi, szkodniki naszej koncentracji, te niezdrowe czynniki przychodzą Ci do głowy, daj koniecznie znać w komentarzach, na co Ty zwracasz uwagę, może czego unikasz w swoim życiu, może to być wartościowe uzupełnienie, może też pomysł, inspiracja na jakiś kolejny film, kolejny materiał. Takich pomysłów też szukam, więc daj koniecznie znać w komentarzu. W każdym razie jest ciężko i nie zapowiada się, żeby miało być dużo łatwiej, dlatego koniecznie zrób dla siebie wszystko, co możesz, żeby choć trochę ulżyć swojemu umysłowi. Jednym z kluczowych narzędzi może być praca nad naszym codziennym stresem i emocjami, która generalnie przyda się nie tylko w kontekście koncentracji. Ja w tym celu mogę polecić chociażby psychoterapię z pleso. Link do ich platformy znajdziesz w opisie tego materiału. Na kod ABSURDALNY masz 40% zniżki na pierwszą taką sesję psychoterapii online. Przypominam i zapraszam też na nasz nowy kanał Psychoterapia z pleso. Tam dłuższe rozmowy z osobami, które dzielą się swoimi historiami, swoimi problemami, także ekspercką wiedzą. Link do tego kanału też w opisie tego materiału. A z mojej strony to już będzie wszystko. Tak jak mówiłem, jeżeli uważasz, że ten materiał wnosi coś wartościowego, może czymś Cię zaskoczył, przedstawił coś ciekawego, to będę bardzo wdzięczny za subskrypcję, za zostawienie kciuka w górę, to bardzo pomaga, żeby ten film nie został zupełnie zakopany przez algorytm. Mam nadzieję, że tak nie będzie i widzimy, słyszymy się już niedługo. Do zobaczenia.